Dzisiaj samorządy i marszałkowie robią sobie co chcą z przewozami regionalnymi, mając różne interesy. Cierpią na tym podróżni. Proszę sobie zobaczyć, jesteśmy tutaj dzisiaj w Bydgoszczy, na terenie województwa kujawsko-pomorskiego, gdzie marszałek województwa pod pozorem konkurencji podpisuje dziesięcioletnie umowy na świadczenie usług przewozowych z firmą Arriva. Wiecie, co to jest Arriva? Bo podróżny mało wie, co to jest Arriva, bo jak były grudniowe mrozy i śniegi, to rzadko kiedy te pociągi jeździły. A umowa jest podpisana dziesięcioletnia. Opóźnienia po sto pięćdziesiąt, po sto pięćdziesiąt, po dwieście minut, albo w ogóle nie jadą, albo jadą autobusy zastępcze, albo nie jedzie nic. Pan marszałek podpisał umowę dziesięcioletnią. I w województwie, w którym trakcja spalinowa ma około dziesięć do piętnastu procent udziału w rynku przewozów pasażerskich, uruchomił czterdzieści procent środków na przewozy regionalne dla tej spółki. Tak wygląda konkurencja budowana na polskich torach. Dzisiaj wszystkie długi przewozów regionalnych to sześćset milionów złotych. I rząd umywa ręce, nie martwi się, że w tej spółce pracuje piętnaście tysięcy kolejarzy. I oddaje do, do obrad parlamentu ustawę upadłości. Za chwilę piętnaście tysięcy ludzi razem z tą spółką przewozy regionalne wysadzą w kosmos, bo będziemy sobie budować spółki regionalne w poszczególnych województwach i doprowadzimy do sytuacji takiej, że dzisiaj pociąg przewozów regionalnych nie może się przebić przez granicę województwa, bo dojeżdża do granicy województwa, jest inne województwo i nie jedzie dalej. Albo jest komunikacja zastępcza, a niedługo wprowadzi się paszporty na, na granicach województw. Proszę zobaczyć, co się stało ze spółką Intercity. Spółka przygotowywana do debiutu giełdowego. Perełka polskich przewozów kwalifikowanych po prze- przekazaniu majątku, po przekazaniu prze- pociągów międzywojewódzkich. Spółka praktycznie bankrut. W tej chwili zadłużenie sięga blisko dwustu milionów złotych. Tak wygląda sytuacja. Spółka, która była restrukturyzowana dwa lata temu. Były prezes, już były prezes, na pierwszym spotkaniu ze związkami zawodowymi mówi, że ze spółki należy zwolnić pięćdziesiąt procent załogi. Jaka jest oferta przewozowa? Kto wsiada do pociągów Intercity, jeżeli nasza infrastruktura kolejowa jest taka, że pociągi jadą pięćdziesiąt kilometrów na godzinę przez dwie godziny? Tak jest reformowana polska kolej. Do tego doprowadzają poszczególni, poszczególni, poszczególne rządy, łącznie z naszym obecnym ministrem. Chcę przypomnieć jedno zdarzenie, szanowne koleżanki i koledzy, sprzed dwóch lat, kiedy to w czasie obchodów Dnia Kolejarza pan minister Grabarczyk bardzo sportowym, wręcz piłkarskim biegiem wbiegł na trybunę W sali kongresowej i do wszystkich kolejarzy mówił, że jego hasło, które wisi w tej chwili w gabinecie, kolej na kolej głupcze. Cała so- sala kongresowa, wszyscy kolejarze panu ministrowi klaskali, bo myśleli, że w końcu jest minister, który prowadzi kolej na drogi rozwoju. Niestety nie przewidzieliśmy tego, że pan minister, ogłaszając hasło kolej na kolej głupcze, miał całkowicie co innego na myśli. Bo on to mówił po tym, jak zamknęli polskie kopalnie, po tym, jak zamknęli polskie stocznie i potem ogłosił hasło kolej na kolej głupcze. Tylko nie na rozwój, a na destrukcję i zamykanie polskiej kolei. Że można się wyśmiewać z kolejarzy, można szydzić i powodować, że z nas się śmieje przez te działania medialne rządu cała Europa. Tylko nie kolejarze są winni tego, że środki unijne są zaoszczędzone i niewykorzystane, bo stan infrastruktury jest taki, jaki jest. Należy zapytać pana ministra, czy polska kolej na ziemiach polskich zaczęła jeździć wczoraj, czy może istnieje tu od stu pięćdziesięciu lat? Że kolej przedwojenna była uwłaszczona na ziemiach i gruntach i również po wojnie, czy nie przejęła po trzeciej Rzeszy na ziemiach odzyskanych gruntów i nie funkcjonowała. To należy zapytać pana ministra, dlaczego do dzisiaj nie ma ustawowej regulacji uwłaszczenia kolei na ziemiach, na których, na gruntach, na których jest. Tylko się robi pokazowe uwłaszczenia, biegają geodeci, biegają notariusze, wydzielają działki i pokazują, że muszą uregulować grunty, nie mogąc wykorzystać funduszy unijnych. A pytam się, czy polskie autostrady, które z takim rozmachem są budowane, czy one odbywają się na podstawie normalnego prawa budowlanego, ze wszystkimi obostrzeniami? Bo dzisiaj kolej, żeby zrobić inwestycję, musi się pytać w ochronie środowiska, czy krzaczek może wyciąć. Dzisiaj kolej, nie wiem czy wiecie Państwo, dochodzi do takich absurdów, że woda deszczowa spływająca z peronu to nie jest woda, tylko ścieki, muszą być operaty wodno-kanalizacyjne. Więc pytanie, czy rząd chce uruchomić duże inwestycje w infrastrukturę kolejową, czy tylko udaje, że chce uruchomić inwestycję kolejową? Czy prawdą jest to, co mówi prezes Polskich Linii Kolejowych, że Polskę stać tylko na utrzymanie siedmiu i pół tysiąca kilometrów linii? Dzisiaj jest dziewiętnaście tysięcy kilometrów linii. Co powiedzą ludzie, którzy dojeżdżają do pracy, do szkoły, do lekarza, z całej ściany wschodniej, z różnego rodzaju miejsc oddalonych, gdzie jest bieda, gdzie jest bezrobocie, gdzie kolej jest jednym oknem na świat tylko?
Rząd pod wpływem słupków wyborczych spektakularnie przed mediami mówi, łamiąc prawo unijne regulacje w tym temacie, że zabierze od nieudacznych kolejarzy pieniądze. Jaka będzie te, jaki będzie tego skutek? Ile kolejarzy straci miejsca pracy? Gdzie będą jeździły spółki kolejowe? Odpowiedzmy sobie sami. Taka, taka jest działalność rządu grabarza polskich kolei. Pytam się również wszystkich kolejarzy, jak wyglądał proces restrukturyzacji polskich kolei od dwutysięcznego roku, kiedy to z przedsiębiorstwa państwowego, które liczyło kiedyś czterysta tysięcy kolejarzy, dzisiaj mamy niespełna sto tysięcy kolejarzy. Zreformowano całą kolej bez użycia złotówki budżetowej. Wożąc podróżnych, nie dostając na ten cel z ulgami, nie dostając żadnej rekompensaty za uruchamianie pociągów pasażerskich. Nawet, nawet umarzano długi hut, które chciano prywatyzować dla Mittala, bo byli winni kolei pieniądze. To umorzono. Powstał pięciomiliardowy dług w P K P S A. Jak chcą w tej chwili zlikwidować dług P K P S A? Ano chcą zlikwidować poprzez wyprzedaż spółek kolejowych. Na pierwszy ogień idzie spółka P K P Cargo, która jest drugim przewoźnikiem towarowym w Europie. Związki zawodowe i kolejarze nie mówią nie prywatyzacji, ale mówimy nie wyprzedaży spółek kolejowych. Bo to są firmy, które mogą przynosić dochody do budżetu państwa, a nie wykorzystywane do załatwiania długów budżetowych w P K P. Ta prywatyzacja, mili państwo, z przeznaczeniem środków na długi to jest upadek tych firm. My mówimy o procesach prywatyzacyjnych, wyłącznie takich procesach prywatyzacyjnych, które podniosą konkurencyjność firm kolejowych, które dadzą pieniądze firmom na zakupy taboru, a nie na wyprzedaż za długi kolejowe, bo to jest śmierć. Śmierć dla naszych klientów, dla kolejarzy i dla polskich kolei. My się na takie rozwiązania nie zgadzamy.
Strajk jest największym złem dla nas, dla pasażerów. Po tym bajzlu, który się zrobił w grudniu i Sylwestra, pasażerowie mają już dojść kolei. Ale to nie jest wina kolejarzy i to nie kolejarze mają za to przepraszać, tylko politycy i rządzący koleją. Teraz to, co powiedział Leszek, lecą głowy. Głowy nic nie dadzą. Albo się zmieni system, albo prokolejowe będzie polityka rządu, albo naprawdę będziemy musieli iść w ten strajk. Po to jeździmy po Polsce, żeby was przekonać do tego, że jest to ostatnia chwila, że za chwilę nie będzie nas, kolejarzy, nie będzie polskiej kolei, tylko będą jeździć obcy przewoźnicy po naszych